Ruszyły zapisy do klubu bokserskiego Global Boxing Tarnów. Nabór prowadzony jest dla dzieci i młodzieży. Ośrodek boksu olimpijskiego w Tarnowie prowadzony przez trenera Aleksandra Maciejowskiego ma na swoim koncie m.in. takie talenty jak złota i brązowa medalistka Mistrzostw Świata Justyna Walaś czy Joanna Mazurkiewicz, dwukrotna wicemistrzyni Polski.
Rozpoczęliśmy nabór do ośrodka boksu olimpijskiego Global Boxing od 1 września. Zapisy te są skierowane do dzieci i młodzieży z Tarnowa, jak i okolic. Dlaczego warto zapisać się do szkółki bokserskiej? No przede wszystkim chyba dla takiej własnej przygody, tak? Warto dla samego zdrowia, tak? Każdy sport, no niezależnie od dyscypliny sportowej, ale po takim spędzonym okresie w szkole jest jakoś tak wskazanym, tak, żeby ten młody człowiek uprawiał jakiekolwiek sporty. A dlaczego do klubu bokserskiego? Są chłopcy i dziewczyny, którzy akurat lubią te sporty, tak, lubią rywalizację w sportach indywidualnych, takich jak właśnie boks, i myślę, że to jest jedna z takich największych zachęt do tego, aby rozpocząć treningi.
Treningi odbywają się codziennie od godziny 16 w sali klubu w budynku dworca PKP w Tarnowie.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.